Hej, witajcie! Jak się nic nie dzieje, to się nie dzieje. Jak się zacznie dziać, to wszystko naraz. Tydzień temu wróciłam z Olsztyna, dzisiaj jadę do Warszawy. Tak, zgadliście, na konferencję. E, dzisiaj jest konferencja w Warszawie, pędzę na pociąg. E, niestety mogę zostać w Warszawie tylko jeden dzień, będę tylko dzisiaj, dzisiaj jadę, dzisiaj wracam. Niestety, dlatego że ja uwielbiam Warszawę. Jest dużo osób, które mówi, że Warszawa to jest taki dla nich koniecz, taka dla nich przykra konieczność, jak muszą tam jechać. A ja Warszawę uwielbiam. To jest dla mnie miasto niesamowicie energetyczne i ja zawsze doładowuję akumulatory w Warszawie. Wracam pełna energii, gotowa do działania, także bardzo się cieszę, że dzisiaj jadę właśnie do Warszawy. Także nie gadam już więcej, pędzę na pociąg, bo nie chciałabym się spóźnić.
W pociągu czas na ostatnie poprawki. Tutaj mam wszystkie swoje notatki potrzebne do referatu. I zobaczcie, że w niektórych <laughs> miejscach mam zaznaczone klik, ponieważ kiedyś pewnego razu podczas jednego z referatów zapomniałam kliknąć w swoją prezentację. Tysiące karteluszków. No i przygotowuję się.
A zobaczcie, za mną Pałac Kultury i Nauki. Dojechałam, dojechałam do Warszawy, ale powiem wam, że lecę. Lecę, bo żeby się nie spóźnić na konferencję. Biegnę. No i ja już po konferencji. Było super miło, było dobre jedzenie, gruzińskie w ogóle. Ale w każdym razie ja miałam referat o szlakach kulinarnych, co okazało się nowością dla niektórych, bo ludzie nie wiedzą, że w ogóle coś takiego w Polsce funkcjonuje. A to w sumie im się nie dziwię, bo to jest mało, mało promowana rzecz, ale były też fajne referaty, bardzo ciekawy był referat o osobach em, zesłanych z Huculszczyzny i właśnie dziewczyna robiła badania wśród tych osób i opowiadała o, o ich wynikach. Była też dziewczyna, która robi badania wśród jednej ze społeczności w Indiach i opowiadała właśnie o tożsamości tych ludzi i to było bardzo ciekawe. Powiem wam, że takie spotkania są w ogóle super fajne, bo można się dowiedzieć o tym, co robią inni, można się zainspirować ich badaniami i często to pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Kolejnym przystankiem dzisiaj jest Pałac Kultury i Nauki, dlatego że idę na wystawę o Titanicu i w ogóle strasznie się cieszę, bo bardzo mnie w ogóle fascynuje historia Titanica, jak pewnie wiele osób. Ale tutaj jest taka duża wystawa i w ogóle czytałam, że są zrekonstruowane niektóre pomieszczenia z Titanica, że są te główne schody zrekonstruowane, że można dotknąć góry lodowej. Także yy, zobaczymy. W każdym razie na wystawie nie można robić zdjęć ani filmów, więc nic tam nie nagram, ale opowiem wam potem, jak było. Naprawdę, naprawdę to jest ten cytat właśnie. Picie budzi pożądanie, lecz odbiera wykonanie. Kurde, adekwatne jak? Kochani, właśnie wyszłam z wystawy, więc będzie taka relacja tuż po. Wystawa jest fajna, bardzo, w ogóle trwa półtorej godziny, długo się chodzi, więc to jest fajne za tą cenę, bo bilet kosztuje w okolicach czterdziestu złotych. Warto też zamówić sobie go wcześniej przez stronę internetową, bo wtedy jest troszeczkę taniej. Macie też na konkretną godzinę, wtedy ten bilet nie musicie stać w kolejce do kasy. I fajne jest w tej wystawie to, jak jest, jest pokazana historia Titanica, ale z drugiej strony mam wrażenie, że za bardzo nam organizatorzy czasami próbują grać na emocjach. I pod koniec tej wystawy mówi się o tym, że Titanic to są emocje, to są marzenia, które on wiózł i tak dalej, ale wiecie, tam cały czas w tle, bo dostajemy też audioprzewodnik od razu, w cenie biletu on jest. I tam w tym audioprzewodniku cały czas podkładem do tego, co mówi lektor, jest muzyka z filmu Titanic. I po prostu to robi taką atmosferę, wiecie, że tak sobie płyniecie przez tą opowieść i czasami przymykacie oko na pewne rzeczy, przynajmniej oni chyba liczą na to, że przymkniecie oko na pewne rzeczy, bo na przykład to, co mnie razi, to to, że niektóre eksponaty nie było do końca powiedziane, czy one są faktycznie z Titanica, czy one zostały wydobyte z wraku, czy one są po prostu replikami. To nie zawsze było, było mówione. Poza tym na przykład były przedmioty, które należały do członków załogi, ale To też nie jest powiedziane, że oni je mieli ze sobą na Titanicu w tym momencie, także no tutaj różnie. Ale e, ciekawostka, którą się dowiedziałam, taka, która mnie najbardziej chyba zaskoczyła, to jest to, że czwarty komin był atrapą. E, czwarty komin był, powstał wyłącznie dla celów prestiżowych, ponieważ statki z większą ilością kominów były uznawane za bardziej e, luksusowe. To jest jedna rzecz. Poza tym e, bardzo fajnie jest zrobiona rekonstrukcja w ogóle Titanica, bo mamy i rekonstrukcję wraku, i rekonstrukcję ym, statku jeszcze przed zatonięciem i mamy faktycznie te malutkie tam, gdzie potem, no to jest po prostu taki duży model statku i tam są wszystkie te kabiny, jest przekrój, jakby jest pokazane po kolei, kto gdzie miał kabinę, jak to wyglądało, jakie tam stały meble. No, fantastycznie to jest zrobione. Bardzo mi się też podobało odtworzenie mm, kabin pierwszej klasy. Tam jest też fragment korytarza pierwszej klasy i podobało mi się odtworzenie też kajut trzeciej klasy. Są po prostu meble stoją i to wszystko, naprawdę czuje się ten, ten klimat. Natomiast schody nie są odtworzone, to jest po prostu fototapeta. Także to jest słabe. I góry lodowej też nie ma, tylko są też takie kawałki lodu, chociaż one dają dobre wyobrażenie, bo tam mówią, żeby dotknąć tego lodu i że wyobraźcie sobie to uczucie na całym ciele. Tak się czuli właśnie ci ludzie, którzy zatonęli w tej katastrofie. No i to faktycznie, faktycznie robi wrażenie. Tak jak mówię, to bardziej ma chyba to wystawa oddziaływać nasze emocje, chociaż ilość wiedzy, faktów, dat jest naprawdę ogromna. Są też, jest dużo też historii pasażerów po prostu tego statku i chyba koniec jest taki najbardziej, wiecie, emocjonalny, taki po prostu mocny, dlatego że na końcu mamy wypisane na takich em, tablicach dużych wszystkich tych, którzy na Titanicu zginęli. Jak się patrzy na tą listę, no to wrażenie jest piorunujące, naprawdę. Także trochę ze ściśniętym gardłem się z Wami żegnam. Ehm, jeszcze, chociaż w sumie się jeszcze nie żegnam, ale em, wychodzę z tej wystawy trochę ze ściśniętym gardłem. Jednak fajną też rzeczą było to, o właśnie, że można było sobie zobaczyć na przykład, jak wyglądały naczynia, zastawa w ogóle e, w pierwszej klasie na Titanicu, jak, jak te naczynia wyglądały i były całkiem ładne, chociaż wszędzie było logo Titanica, po prostu wszędzie. Takie trochę, no wiecie.
Jesteśmy w Filtrach na kawie. Uwielbiam to miejsce i co jesteśmy w Warszawie, to tutaj przychodzę. W każdym razie to jest kawa, którą wygrałam w konkursie, którą Filtry organizowały na Facebooku. W ogóle tutaj jest bardzo fajna też przestrzeń i siedzę sobie właśnie na wygranej kawie.
Na koniec chciałam Wam pokazać, co sobie kupiłam na wystawie. To jest cukiernica z takim wzorem, który był na większości naczyń w Titanicu dla pierwszej klasy. To jest właśnie cukierniczka razem z taką malutką przykryweczką. Ja na pewno nie będę jej używać w charakterze cukiernicy, ale ja lubię w ogóle różne takie porcelanowe pierdółki, dlatego sobie ją wzięłam. Wystawa w ogóle trwa do dziewiątego października.
I tam ludzie w, w internecie, czytałam wiele komentarzy, że um, bardzo narzekali na tłumy, na obsługę, natomiast powiem Wam, że ja nie miałam z tym żadnych problemów. E, przyszłam na godzinę przed siedemnastą, tak jak miałam bilet, weszłam od razu w sobotnie popołudnie, nie było tłumów, obsługa była bardzo miła, w ogóle jedna słuchawka mi nie działała, pan z obsługi od razu mi ją wymienił bez żadnego problemu, e, także moje doświadczenia są bardzo pozytywne, jeśli o aspekt czysto organizacyjny chodzi. Żegnam się już z Wami, do zobaczenia, pa pa!